Chyba zarząd obecnie urzędujący zapomniał, że poprzedni zarząd wypracował pewne porozumienie z samorządami, uzgadniając, że pierwszą, najważniejszą drogą jest droga obronna, Niezgoda i autostrada. I to było priorytetem, ażeby zabezpieczyć kluczowy element przemieszczania się wojsk amerykańskich, tudzież dokładnie elementy związane z przemieszczaniem się wszystkich firm, które będą budowały tę drogę. Nagle został pierwszy etap zamieniony jako drugi, a drugi stał się priorytetem. Ktoś zapomniał chyba, że Strzałkowo ma jedyną bocznicę kolejową i może przyjmować kruszec. I pozwolę sobie się, panie dyrektorze, z panem nie zgodzić, że w pierwszej kolejności Powidz, a potem Strzałkowo, czyli Niezgoda i A2, ponieważ budując tylko obwodnicę wokół Powidza nie rozwiązujemy zasadniczego elementu, krwiobiegu najważniejszego, czyli sposobu przemieszczania się wojsk amerykańskich na terenie bazy i sposobu przemieszczania się wszystkich podmiotów, które budują tę bazę, czyli realizują inwestycje na poziomie 4 milionów, o czym pan przewodniczący powiedział. Miliardów, przepraszam. Do tego dochodzi jeszcze jedna kwestia, panie dyrektorze, którą zapewne no, pan jest tutaj naszym gościem. My toczymy dyskurs dość szeroki i niejednokrotnie w zapewnieniach w 2019 roku na sesji marcowej pan starosta mówił, że priorytetem jest budowa drogi tak zwanej wojskowej pomiędzy Niezgodą wzdłuż torów do A2. I nie w wersji jakiej oszczędnej, tylko my żeśmy byli święcie przekonani w przeświadczeniu, że będzie to wiadukt rozwiązujący kwestię bezkolizyjnego przemieszczania się i wjazdu na autostradę. I tak będzie, ale panie dyrektorze, etap pierwszy został zamieniony na etap drugi. Pierwszym dla mnie jest rozwiązanie było kwestie kluczowe. My zostaliśmy wprowadzeni w błąd przez zarząd, to z całą odpowiedzialnością mogę to powiedzieć, bo podpisując i godząc się na drogi wokół Powidza, gratuluję wójtowi Powidza, bo to dla niego to jest ogromne rozwiązanie, ułatwienie, rozwiązanie wielu problemów. Co do tego to ja nie mam żadnych wątpliwości. Natomiast kwestia pierwsza, zasadnicza, to jest, jak mieszkańcy małej miejscowości Łężec mają przyjąć do wiadomości, że za moment przez nich się przetoczy nieokreślony ruch. No wybaczcie, szanowni państwo, ja się nie dziwię, że ci mieszkańcy już protestują teraz, bo ktoś im funduje. Jeśli chcemy odwrócić relacje, to trzeba by się, albo wypadałoby się przeprowadzić do miejscowości Łężec na ten czas i czekać tak długo, może my powinniśmy się przeprowadzić, jak za moment zagłosujemy, przeprowadzić się do miejscowości Łężec i tak długo tam mieszkać, jak długo nie będzie wybudowany ten odcinek drogi wojskowej Niezgoda do autostrady, tak? Pomieszkamy sobie tam razem z tymi mieszkańcami i wtedy będziemy pewnie w ich skórze i doskonale wtedy odczujemy, co oni myślą o nas i ten tak zwany dobrobyt i dobrodziejstwo przemieszczania się tego wszystkiego odczujemy na własnej skórze, bo chyba o to chodzi. To, co pan powiedział, jest bardzo cenne, panie dyrektorze, że niezależnie od tego, co my tutaj podejmiemy, to i tak zgodnie z artykułem 3, jak się nie mylę, umowy międzynarodowej obejmującej porozumienie czy umowę pomiędzy rządem Rzeczpospolitej Polskiej a Stanami Zjednoczonymi, ta droga zostanie nam, delikatnie mówiąc, w ramach tej umowy zabrana. Co do tego nie dyskutuję. Tak się musi stać, natomiast oczywiście pozostanie kac moralny po stronie, która nam zabierze.